Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, na tle zachodzącego słoneczka. Witam Was bardzo gorąco w nowym odcinku na kanale Milky Plus. Słuchajcie, mam nadzieję, że już łapkujecie, ponieważ dzisiaj odskocznia troszeczkę od tego, co się działo w poprzednich odcinkach, ponieważ w końcu mamy spokój, słuchajcie, odkąd zniszczyłam y, tą wieżę, która była tam, słuchajcie, mamy totalnie święty spokój, słuchajcie, i nie dzieje się nic. Także, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku w końcu wyruszamy na przygodę. Także możecie zostawić łapeczkę do góry, ponieważ jedna łapka w górę to jest, słuchajcie, jeden uśmiechnięty creeper w Minecrafcie, także koniecznie łapkujcie. Y, a jak nie zostawi ktoś łapki, to ja sobie z nim porozmawiam, słuchajcie, i to nie będzie miła rozmowa <laughs> zdecydowanie. Także, słuchajcie, koniecznie zostawicie łapeczkę do góry, oczywiście subskrypcję i też zapraszam was na mojego Instagrama Milkacz przez dwa A, ponieważ będzie za niedługo konkurs w weekend, słuchajcie, sobota, niedziela, coś takiego wrzucę pościg konkursowy, także słuchajcie, koniecznie wbijacie i jest wygrany mikrofon Radium czterysta z Genesis, także słuchajcie, zapraszam was bardzo gorąco, nawet patrzę na czerwono jestem, barwy Genesisa, słuchajcie, dzisiaj są także reprezentowane, więc słuchajcie, superancko. No i słuchajcie, jestem przygotowana, ponieważ dzisiaj lecimy na jakieś bossy, ale zanim to jeszcze, to chciałabym wam pokazać, jak wygląda wieża, którą tutaj cały czas buduję, słuchajcie, w dalszym ciągu. Zabijam sobie tylko tego creep. On żyje, ja nie wierzę, że on przeżył taki, takie coś, słuchajcie, ale dobra. O, tutaj mamy jeszcze kostka. Siup, nie masz ze mną szans. Ej, czemu on odbił głową ten? To jest niesprawiedliwe, to jest giga niesprawiedliwe, ale nieważne, słuchajcie. E, ważne jest to, że jeżeli chodzi o wieżę, to tutaj, słuchajcie, zrobiłam takie coś, takie, żeby to wyglądało, wiecie, że nie stoi sobie po prostu taki słupek i tyle. E, ale go tak jakby bardziej przymocowałam. No i tam na górze się nie zmieniło nic, także słuchajcie, nie ma sensu tam iść. I tyle chciałam, w zasadzie chciałam wam tylko pokazać, także słuchajcie, teraz lecimy szybciutko tutaj do domku. Jeszcze zabiorę jakieś parę takich ważnych itemów, nie wiem, co jeszcze w sumie muszę zabrać. Myślę, że wszystko mamy raczej i że nie muszę już brać nic. Także myślę, że możemy, słuchajcie, już powoli lecieć. Ogarnę, mam tam, słuchajcie, wiem, strzał sobie więcej zabierzemy i mamy wszystko. Także słuchajcie, idziemy spać i zaraz, moi drodzy, lecimy. I gdzie lecimy? No wiecie, pewnie parę odcinków temu byliśmy, słuchajcie, w takim miejscu, w takim domku jakby, no i tam było strasznie dużo kondygnacji w dół. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku y, tam pójdziemy, no i stwierdziłam, że nie będziemy iść tam, gdzie mieliśmy pójść, czyli jakby, w sensie, no wiecie, byliśmy tam już, ale nie dokończyliśmy tego. Y, tylko po prostu od nowa myślę, że to zrobimy, y, przynajmniej jakieś fajne itemków sobie fajnych, nowych pozbieramy, także słuchajcie, ja tam po prostu lecę. Y, jestem full przygotowana, mamy jedzenie, mamy, słuchajcie, golden jabłka. Ja myślę, że nie ma szans, żebyśmy y, przegrali, także no myślę, że raczej chill, słuchajcie, raczej chill. Y, i w ogóle pokażę wam, że już ogarnęłam, słuchajcie, za pomocą troszeczkę F L N-ów i w sumie nie było tak źle, słuchajcie, ogarnąć tam troszeczkę, no jeszcze zostało mi do robienia, tam jakieś szkło zostało, ale to już walić to. No i tam jest parę, słuchajcie, jak widzicie, właśnie tam, gdzie wskazuję myszką, na przykład y, parę jest takich, o i tam jeszcze, że woda tak się rusza, ale to już po prostu stwierdziłam, że Nie ma co, słuchajcie, i to zostawiam. Nie wiem za bardzo, słuchajcie, gdzie to jest, to miejsce. Nie wiem, czy to nie jest to straszne. Cios to nie to, cios to nie to, umrzesz tu. Chyba do umrzesz tu, tylko że to jest osiemset kratek, słuchajcie. Na odcinku masz tam iść, to już tam byłam. Silver... To są silverfishe chyba. Dobra, nie wiem nawet, słuchajcie, za bardzo, gdzie mam iść, w sensie, kurde, bo ja tutaj znalazłam parę tych domków i w sumie nie tak ciężko te domki, bo ich naprawdę jest bardzo sporo, słuchajcie, tutaj. One się naprawdę, bardzo dużo ich się respi i nie wiem, czy one się różnią czymś między sobą, możecie mi napisać, ponieważ ja się nie znam, chodzi mi za, oczywiście, zaraz wam w sumie pokażę, o, o jakie domki mi chodzi, czekajcie, tylko sobie wbijemy na górę troszeczkę wyżej i zaraz w ogóle jaki ładny biom, słuchajcie, tu jest, tu jest śliczny biom, jest taki cukierkowy i w ogóle taki słodki, ale dobra, nieważne, słuchajcie, lecimy, tak jak mówię, na bosiki, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. E, troszeczkę się cykam, że umrę, ale mam nadzieję, że słuchajcie, jakoś przetrwamy. Nie, kurde, nie wiem, czy to straszne, czy do umrzesz tu miałam i chyba do umrzesz tu, tak mi się wydaje, że to jest to. Także lecimy najwyżej, po prostu odbijemy, zrobię cięcie czy coś, yy, i będzie też, słuchajcie, gites i myślę, że to podzielimy na dwa odcinki, ten odcinek i następnym odcinku sobie będziemy, słuchajcie, ogarniać te bosiki. Yy, myślę, że to będzie spoko, odskoczę, słuchajcie, od tego wszystkiego, co się działo. Na razie minęły dwa dni, o to w sensie u mnie minęły jakby dwa dni, bo ja nie ma, że ja wiecie, nagrywam na zapas. No więc minęły te dwa dni, słuchajcie, od, od, od poprzedniego odcinka i nie działo się nic. W ogóle tu jest, słuchajcie, kozak miejsce na domek. W sensie jakby, patrzcie, tutaj to strasznie ładnie wygląda. Mega mi się to podoba, gdyby tutaj były nie brzozowe drewna, tylko, znaczy drzewa, tylko zwykłe, to już w ogóle byłoby kozak, ale i tak jest naprawdę mega ładnie i żałuję troszeczkę, że nie poszukałam. No ale nasze miejsce nie jest złe, w sumie jest całkiem, myślę, że w porządku. Dobra, słuchajcie, lecimy i jeszcze mamy sto kratek tylko, także słuchajcie, zaraz tam będziemy. Nie wiem, czy to jest w ogóle dobre miejsce, mam nadzieję, że tak, ale to się oczywiście zaraz wszyściuteńko okaże, także no nie wiem, możecie trzymać kciuki, czy tak, to jest to miejsce. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w dobrym miejscu, zobaczcie, to jest ten domek. E, także możecie trzymać kciuki, mam nadzieję, że oczywiście to przetrwamy, yy, i że będę żyć. Także no, słuchajcie, lecimy tam, no po prostu, no po prostu tam lecimy, tak? Nie będziemy się już tutaj zatrzymać, ani nic gadać tutaj głupot. Po prostu czas, żeby tam widzieć. W ogóle to jest strasznie ładny klimat. Tutaj są strasznie mega ładne miejsca do osiedlenia się, no ale już nieważne. Nie wiem za bardzo. Aha, tutaj się wchodzi. Dobra, fajne, fajne wejście. To wejdziemy tak, jak powinniśmy, słuchajcie, wejść, czyli oczywiście schodami. Um, jakby coś tak czuję, że tu będzie śmierć na miejscu. E, tu mamy jakieś łóżeczko, tu mamy jakieś rzeczy, ale ja nie wiem, czy je zabiorę. Protection jeden. Dobra, zabiorę sobie to na Protection jeden. Tutaj mamy jeszcze tarczę, ale ja nie używam tarczy. Protection jeden. Tu jest Protection cztery. No, możemy sobie najwyżej na gacie zrobić to czy coś, enchant, to zobaczymy tak naprawdę. E, nie wiem, nie możemy nic jeść, także słuchajcie, myślę, że po prostu lecimy w dół, także zapnijcie pasy, bo dzisiaj będzie pewnie śmiesznie, ale zanim to, dobra, mam i mam easy, mam easy, easy i tak to jest du- dużo, naprawdę to będzie ciężko, ponieważ tu jest tyle potworów, że easy to jest jak hard dla mnie. Yy, także no, <laughs> będzie zabawnie, będzie śmiesznie. Dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy.
Okej, no to myślę, że możemy, moi drodzy, yy, zaczynać. Nie wiem, może od lewej strony zaczniemy. Myślę, że to jest spoko strona, słuchajcie, lewa taka optymalna dosyć. Mamy tutaj ciasto, jak widzicie. Yy, Sharpness jeden, okej, mamy chlebek, mamy rybki. Chlebek oczywiście zabierzemy, całą resztę zostawię. Może jeszcze jabłecz, jabłko. Okej, yy, przerwało mi nagranie, było cięcie, dlatego że za mało miejsca miałam na dysku, także nie gniewajcie się za to, ale okej, już słuchajcie, wracamy. Jakby nic ciekawego się nie wydarzyło w tym czasie. Okej, teraz się zaczyna zabawa dopiero. Teraz się zaczyna, słuchajcie, giga zabawa, także lecimy. Zapomniałam zabrać jednej rzeczy, słuchajcie, bardzo ważnej i istotnej, mianowicie oczywiście... Yy, jak to się nazywa? O, wow, ej, tutaj jest, jest troszeczkę inaczej niż wcześniej, jak było, słuchajcie. Yy, mianowicie, słuchajcie, jakiegoś tego, jakiegoś wody, także no dosyć kiepsko, no ale już myślę, że damy radę, słuchajcie, jakoś sobie. No nie, no one się spawnują, kurde, to trzeba wyeliminować w ogóle. One przynajmniej płoną, mamy dobry miecz, słuchajcie, bo jest gites, okej, bo same się zabijają, słuchajcie, te, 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 te baśki, także spoko. Yy, tutaj co mamy? Power jeden, mamy tutaj Power trzy, nie wiem, czy jest Power cztery, Luma? Glowstone Extract, nie wiem, co to jest, ale dobra, zabierzemy sobie to. Może coś fajnego nam to da, chyba to, że będziemy się tak świecić, czy coś takiego. O, zobaczcie, jaki koks w ogóle, nie wiem, o co chodzi, ale nie wiem jakby co to jest, ale dobra, ale spoko, słuchajcie. Coffee, okej, to możemy też sobie zabrać, kawę. Dobra, okej, mamy tutaj Glowing Hey Speeda mamy na dziesięć minut. Dobra, słuchajcie, mega fajnie. W ogóle jak tutaj, tu już od razu jest taka duża akcja. Ja dopiero sobie tu weszłam, tu już mamy taki roz-, taką rozwałkę, że ja nie mogę, słuchajcie, nie wiem, od czego mam zacząć tak naprawdę. Em, tam pominęłam w ogóle parę tych, parę miejsc, także czekajcie, muszę sobie wrócić się, bo ja tam w lewo nie poszłam tak i prosto tak swoją drogą, także słuchajcie, musimy tam iść. Dobra, idziemy na spokojnie. E, tutaj naprawdę, jak widzicie, dużo się dosyć dzieje. Dobra, mamy już jakieś zombiaczki, także superancko. Na razie też Golden Apple, słuchajcie, nie używam, ponieważ to na razie nie jest nam potrzebne. Wydaje mi się, że tutaj od razu są, słuchajcie, mocniejsze te potworki. To jest dosyć fajne, okej. Power trzy i Unbreaking jeden. Mm, mamy o wiele lepszy łuk, więc go nie bierzemy w sumie. A tutaj była ważna rzecz, czyli rybeczka, także oczywiście ją bierzemy. Yy, I słuchajcie, w cię wracamy, lecimy teraz prosto. No i zobaczymy, jak to będzie. Yy, czy ja tutaj mi się wydawało, że kiedyś coś takiego było, że... To mi się chyba tylko wydawało. Dobra, nieważne, słuchajcie, nieważne. Kiedyś tak po prostu mam taką rozkminkę, ale nieważne, to jest nieistotne. Okej, nie mamy już oczywiście miejsca w ekwipunku i pochodni, więc no dosyć kiepsko, że tak powiem. E, szalone, szalone, sza-, szalone po prostu tutaj są, y, dungeony, ale dobra, myślę, że będzie jakoś w miarę fajnie. Najgorsze jest to, że przerwałam teraz nagrywanie i niestety nie wiem, ile będzie trwało to nagranie, więc mam nadzieję, że nie będzie trwało wieczność, no ale <laughs> zobaczymy, słuchajcie, najwyżej e, troszeczkę będzie, oglądajcie sobie pół godziny odcinek, ale nie, no mam nadzieję, że nie. Okej, tu jest jakiś zombie, jeszcze tego zabijemy, skoro tutaj jest, żeby mieć oczywiście level. W ogóle to jest fajne, żeby sobie podexpić, to jest mega fajne, żeby sobie podexpić, także ja jak najbardziej oczywiście jestem, e, jestem na tak.
Dobra, możemy sobie w sumie tutaj polecieć, ponieważ tutaj nas nie było, tutaj nie ma nic totalnie. Także lecimy w ostatnią stronę i słuchajcie, jak tam nic nie będzie, no to, no to, no to, no to nic, no, no to lecimy po prostu do ostatniego miejsca i niżej. Okej, tutaj widzę, że trzeba tutaj, wow, musimy w ogóle to wywalić, bo to nam jest potrzebne. O, wow, jak się wystraszyłam, sama w siebie strzeliłam, słuchajcie, to było, u, villager, co tutaj robi villager? Czemu to jest villager w ogóle? Dziwne, dosyć dziwne. Okej, tutaj mamy protection jeden, możemy też sobie oczywiście zabrać i przy okazji, jak tutaj jesteśmy, to, dobra, to sobie zabiorę, to wywalimy sobie niepotrzebne itemki, yy, to sobie yy, zjem. Okej, ale co to ma być? No czemu mam teraz gorsze? Ej, to było niemiłe, to było giga niemiłe, nie podoba mi się to coś. No ale dobra, słuchajcie, w każdym razie ważne jest to, że już to nam minęło i słuchajcie, możemy na spokojnie sobie oczywiście lecieć. Także go, go, go i idziemy do ostatniego pomieszczenia, jakby ostatniej strony, nie wiem jak nawet jak nazwać, słuchajcie, jakby te, do ostatniej komnaty, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, w każdym razie idziemy po prostu w ostatnią stronę tutaj na tym poziomie i zaraz polecimy sobie y, niżej. Tutaj ma jakieś drzwiczki, ulala, dzień dobry, uuu, tu jest spoko miejsce, mamy kowadło, super, mamy kowadło. Najpierw jeszcze sprawdzę, czy tutaj coś jest fajnego, ale z tego co widzę, to na razie nie ma tutaj nic. No i w tych tutaj chyba też nic nie było z tego co pamiętam, ponieważ wcześniej jak byłam tutaj, to też było takie pomieszczenie. Więc jak widzimy, nie ma nic, ale możemy użyć sobie kowadła. Także słuchajcie, zbieram sobie portki i ubieram sobie protek... Nie mogę na to dać protection? No to nie wiem, czemu tak jest. Totalnie nie wiem, czemu tak jest, ale sprawdzę, czy mogę na przykład tutaj sharpnessa dać. Tu mogę dać sharpnessa. Okej, no to zabieram w takim razie, ale serio nie mogę, a mogę na buty dać protection w ogóle, bo nie ma... Okej, to mogę dać na buty, to w takim razie sobie dam na buty, słuchajcie, protection, niech będzie, nie wiem, jakby, okej, to się przyda. I oczywiście zabieramy kowadło, taka nasza taktyka, yy, wtedy, słuchajcie, naprawdę się czuję bezpiecznie i wtedy, wiecie, w każdej chwili mam szansę coś ogarnąć sobie. Okej, tutaj mamy zejście na dół, yy, więc super. U, myślałam, że tam coś było, ale jednak nie. Yy, tutaj teraz sobie tam polecimy w takim razie, czy coś to jest? Chyba nie ma nic. Okej, dobra, no to możemy się wracać, także lecimy, słuchajcie, level niżej. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić razem ze mną. Ja już się bawię superancko, więc naprawdę sztosik, dobra. Yy, nie wiem za bardzo, gdzie mam iść, w sensie w którą stronę. Pójdźmy sobie znowu w lewo, tak jak wcześniej. Ten, ta lewa strona była taka optymalna dosyć, także słuchajcie, sobie to ogarniemy. E, speed mamy, okej, to sobie zabiorę oczywiście. Tu jest, o nie, tu jest dziura, słuchajcie, dobra, to trzeba wszystko zabunkować, dlatego że to jest niebezpieczne. E, ja wiem, że ja mogę w to wpaść, tego już nie biorę, tu mam kolejnego speeda, ale już w sumie walić tego speeda, jakby nie wiem, to jest dosyć niepotrzebne. Idziemy teraz w prawo, dobra, tutaj mamy kosteczki, pyk, pyk, nie ma go, nie ma go, słuchajcie, pozamiatany, że tak powiem. Dobra, tutaj mamy kostków, to trzeba to oczywiście popsuć. Ym, tutaj mamy bi-, biblioteczki, ale czy ja wiem, czy jest sens tego zbierać? Myślę, że nie, ponieważ mamy już przecież enchanting, także słuchajcie, ja to zostawię. Y, tutaj widzę, że uuu, tu mamy szał ciał, tu mamy naprawdę duży szał ciał. Wow, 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 easy, easy, easy. Tu mamy, czemu tam jest tyle zombiaczków? Skąd one się wzięły?
Siup jeden, siup drugi, siup jeden i siup drugi. Cyk, dobra, okej, easy. E, tu mamy to laudum i to jest kijowe, tutaj mamy protection. No nie wiem, czy mam brać ten, nie wiem, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, czy mam brać to wszystko, czy nie mam tego brać, ale na, na wszelki wypadek będę brać. Speeda już zostawiam. Jak mi się przyda, to mi się przyda. Okej, tutaj nie mamy nic, także słuchajcie, lecimy dalej. Muszę w ogóle rozgryźć troszeczkę ten schemat tych pomieszczeń tutaj, ponieważ jest on dosyć ciekawy, ale niestety nie mam pojęcia jaki. Czemu tego nie mogę zabić? Dobra, teraz mogę. W sensie nie wiem, w które strony po prostu mam najpierw iść, ale tu jest na sto procent jakiś schemat, słuchajcie, i, i fajnie byłoby go ogarnąć. E, Okej, tutaj nie mamy nic fajnego, chyba że jest jakaś, dobra, nie, nie, nie ma fajnej łopaty. Tutaj mamy kolejne, te mamy diamenta w ogóle, nie wiedziałam, że tutaj są diamenty, ale okej, dobra, spoko wiedzieć. I mamy yy, jukeboxa, ale on nam się raczej nie przyda. Mamy płytę, możemy sobie wstawić, ale już walę tą płytę jakby, w sensie nie wiem, ale możemy sobie ją zabrać, tylko że no jukeboxa chyba mamy nawet w domu, więc go nie będę brać. I tu jest zejście już niżej, what? Kurde, ja tutaj, widzicie, ja się tutaj totalnie pogubiłam, ale na sto procent jest jakiś schemacik, yy, który, no ale no nie, nie, nie wiem, nie mam pojęcia, słuchajcie, jaki on jest. W ogóle teraz jestem w tutaj, nie wiem, jak to się stało. Jeszcze raz tam muszę wrócić, żeby ogarnąć resztę pomieszczeń. Muszę iść w lewo tutaj w takim razie najpierw, okej. Będę iść w lewo i na samym końcu w prawo, tak to muszę zrobić, bo to się inaczej nie opłaca nam. Dobra, tutaj mamy dosyć duże pomieszczenie, w którym mamy fajne rzeczy. Oczywiście sobie zabieramy. Jedzonka, słuchajcie, raczej zostawiam. Biorę sobie tylko te, biorę tylko jabłka, żeby robić złote jabłka, na całą resztę, słuchajcie, zostawiam, ponieważ mamy dosyć dużo jedzenia, więc myślę, że więcej nam po prostu nie potrzeba absolutnie. Także, także to zostawiam. Dobra, tutaj nie mamy w takim razie już więcej nic, więc możemy, słuchajcie, lecieć dalej. Nie no, mi się bardzo fajnie tak na spokojnie na razie przechodzi to wszystko, ale wiem, że poziomy niżej są naprawdę mega ultra przerąbane. Okej, więc, yy, no więc może być dosyć niebezpiecznie, słuchajcie, ale mam nadzieję, że oczywiście przetrwam. Dobra, tutaj nie ma nic, także słuchajcie, wracamy się. Dobra, kurde, tutaj spam na Messengerze teraz widzę. Jak wcześniej nikt nie chce ze mną pisać, to teraz nagle jak nagrywam, to oczywiście pełno mam wiadomości na Messengerze. Tak, nie wiem, tak mam zawsze, słuchajcie, że chcę z kimś popisać, nie wiem, porozmawiać, to wszyscy mówią, że no, że nie mogą teraz, bo coś tam. No i jak nagrywam, włączam nagrywanie, to nagle, kurde, milion powiadomień, że ktoś do mnie coś pisze. Dobra, słuchajcie, może pójdziemy sobie tam najpierw, tak myślę, ponieważ tutaj nas jeszcze nie było przynajmniej. Mamy tutaj jakąś skrzyneczkę. Soulbound, dalej nie wiem, co to jest i mamy na protection, także no to protection sobie zabierzemy. Yy, Okej. I tu... Aha, jeszcze chciałam rybki, dobra, zabrać. W ogóle cały czas mam, wyświetla mi się ten, że mam mało miejsca na dysku, także kurde, muszę coś z tym zrobić, ponieważ tak nie może być, słuchajcie, za bardzo. Więc przypał, ale dobra, mamy tutaj, słuchajcie, takie miejsce, ja je pamiętam bardzo dobrze, więc lecimy sobie oczywiście tam. Tutaj nie ma żadnych skrzyneczek, dobra, tutaj nie ma niestety nic. Dobra, chyba, że tutaj coś pominęłam, ponieważ mogłam pominąć skrzynkę, słuchajcie, tak się może zda- ta-, zdarzyć, także jeżeli pominę skrzynkę, to piszcie po prostu minutę, ja się wrócę po tą skrzynkę poza odcinkiem.
Chociaż wydaje mi się, że nie do końca się opłaca takie coś. E, no nie wiem, kurde, co to są za enchanty, totalnie. No ja tutaj, nie wiem, ginę na tych enchantach. Co to jest za holding jeden? Naprawdę nie mam pojęcia. To s-, możecie mi pisać, jeżeli, słuchajcie, wiecie, to po prostu piszcie mi, ja naprawdę czytam wszystkie komentarze, także byłabym mega wdzięczna, ponieważ nie wiem, co jest spoko, co zbierać, a co nie zbierać. Także raczej po prostu tego nie zbieram. O, tutaj w ogóle zapomniałam tej, tej. Efficiency jeden, okej, to sobie zabierzemy i cała reszta, no, nie będziemy brać. Wiem, że tam był ten, mogliśmy sobie miksturki zrobić, ale ja się nie znam na miksturkach, także nie będę ich robić. Nie będę wam, słuchajcie, nie będę kaleczyć te, tych ludzi, co znają się na miksturkach. Dobra, i tak, jak jesteśmy tutaj, to możemy szybciutko ogarnąć sobie e, rzeczy, na przykład, nie wiem, Efficiency jeden chociażby tutaj jest, więc możemy go sobie, to sobie zenchantować na Efficiency dwa, zobaczcie, o, o, pięknie, słuchajcie, zobaczcie, tu mamy Protection jeden i no kurde, no naprawdę tego nie możemy sobie zro-, zrobić na przykład to, czemu nie mogę tego, ja tego nie rozumiem, dlaczego tego nie mogę zenchantować. O, teraz mogę, ale to, no ale dobra, bo to mogę chyba naprawić tylko, tak? Nie rozumiem tego, w ogóle tego nie rozumiem, słuchajcie, jeżeli macie jakiś pomysł i wiecie, dlaczego tak jest, to proszę napiszcie mi, bo naprawdę tego nie rozumiem. Yy, czemu nie mogę użyć, słuchajcie, tych, yy, tych książeczek do enchantu? Czy to dlatego, że to jest zniszczone, czy dlatego, że to jest platinium, czy to jest coś innego? No nie wiem, słuchajcie, możecie mi po prostu pisać. Czy chodzi o to, że to jest już za bardzo prozbrójka? Naprawdę nie wiem, więc mi, słuchajcie, piszcie koniecznie, yy, w komentarzach. Tylko że ja kurde teraz nie wiem, gdzieś chyba ta stamtąd przyszłam, także słuchajcie, już się wracamy, ponieważ wszędzie nas było. Byliśmy już wszędzie, więc lecimy, słuchajcie, o kolejny level w dół. Tylko że niestety nie pamiętam, gdzie był ten poziom w dół, ale tam jest jeszcze, dobra, to tam musimy oczywiście sobie pójść, żeby nie było, że nie idziemy nigdzie. Tam w prawo jest chyba w dół, także spoko, to jest unbreaking. Au! Yy, nie zauważyłam tego kostka. W ogóle musimy sobie zenchantować jeszcze na flame'a ten yy, łuk. Przydałoby się przynajmniej, żeby nam się jeszcze podpalały strzały. To by było w ogóle już koksiarski łuk, a i tak jest mega dobry. Ten miecz jest w ogóle, ma dużo enchantów, ten też jest spoko. I w ogóle zobaczymy, czy na ten e, miecz, słuchajcie, możemy coś sobie zenchantować. Mam nadzieję, że tak. Dobra, ale w każdym razie lecimy oczywiście level niżej. Coś tak czuję, że tam będzie naprawdę ogień. E, I w ogóle nie jestem, nie wiem za bardzo, ile jest tych leveli. Okej. Co to jest? To jest dziwne. Dobra, pójdziemy sobie najpierw tutaj. O, duszki! Clipper, creepery, serio? Dobra, wiecie co, to ja już wolałam iść w lewo. Czekajcie, wyszliśmy tutaj. No, no to idziemy w lewo, słuchajcie, w takim razie. Nie idziemy tam, jakby... O, w duszę. Chyba jednak nie chciałam tutaj iść. Chyba jednak nie... To już jest ten level, gdzie ja będę... Ja już ja zapomniałam o tym. O, ja pierdzielę, co tu się dzieje? Jaka patologia! Ja, ja, jo, jo, dobra, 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 dobra. Okej, moi drodzy. Myślę, że to zostawimy na kolejny odcinek. Ja wam dziękuję za to, że byliście, słuchajcie. Jutro o godzinie siedemnastej zero zero ciąg dalszy przygód. Także słuchajcie, koniecznie wbijcie na odcinek jutro o siedemnastej. Myślę, że będzie to ciekawie. O godzinie osiemnastej trzydzieści odcinek na głównym kanale. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, papa. Pa. Yy, i, i, do, i do zobaczenia.